Tak jak widzicie, w dzisiejszym odcinku zmieniłem się w tornado i możemy sobie pożerać wszystko, co tylko jest możliwe. Okej, chyba właśnie osiągnąłem maksymalną pojemność naszego tornada, więc możemy teraz upgrade'ować wszystko, ulepszyć na maksa jak się tylko da, a mamy w tym momencie naprawdę bardzo dużo pieniędzy i możemy sobie nawet dokupić pieniądze. No ale dobra, słuchajcie, naszym celem na dziś będzie zostać największym tornadem na świecie, a jak na razie to z tego co widzę jesteśmy chyba najgorszym w ogóle na tym serwerze, więc słabo nam to troszeczkę idzie. No ale słuchajcie, jeżeli w tym momencie zostawicie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, to wtedy zostaniemy największym, najsilniejszym i najpotężniejszym tornadem na świecie, więc serio zostawcie tą łapeczkę w górę i oczywiście subskrypcję z dzwoneczkiem. A my teraz będziemy się coraz bardziej tutaj powiększać, wszystko zjadać i wszystko powoli sobie ulepszać. Jak na razie w ogóle mamy tylko tysiąc dwieście czterdzieści dolarów, więc myślę, że na sam początek możemy sobie dokupić na przykład pięćdziesiąt tysięcy pieniędzy za dwieście robuxów. No to jest dosyć dużo, ale myślę, że nam się to bardzo w tym momencie przyda i zupgrade'ujemy sobie max size, speeda, sprzedawanie w sumie po co mi sprzedawanie na lepsze? Dobra, nie mam pojęcia, wszystko sobie w tym momencie kupujemy, jesteśmy już naprawdę ogromni, tak mi się wydaje. Dobra, to jeszcze to kupujemy na maksa i mamy na razie zupgrade'owane wszystko, co jest tylko możliwe. Nie wiem w sumie, czy speed nam jest do czegoś potrzebny, no ale dobra, już na niego dużo pieniędzy wydaliśmy i właśnie zjadamy sobie wszystko, co jest możliwe. Znaczy jeszcze poza budynkami, bo przydałoby się powoli zjadać budynki, ale niestety jeszcze jesteśmy troszeczkę zbyt malutcy, więc powolutku musimy się coraz bardziej powiększać. Czy możemy na przykład zjeść ten sklep? Nie, sklep jest jeszcze za duży. Budynki są... Nie, ej, właśnie budynek zjadam. Myślę, przez chwilę myślałem, że zjadam budynek, ale niestety też nam się nie udało. Ej, to można przejść? Nie można tam przejść, czyli żeby przejść na kolejną część mapy, trzeba zrobić rebirfa. Myślę, że takiego rebirfa sobie dzisiaj zrobimy. Sprzedajemy wszystko i dostaliśmy szesnaście tysięcy pieniędzy. Max size. Będziemy sobie tylko cały czas powiększać naszą wielkość, żeby być no jak najwięksi po prostu, bo póki co to nie idzie nam zbyt dobrze. Udało mi się znaleźć taki mały lasek, który cały dosłownie możemy sobie teraz wciągnąć naszym tornadem. Jeszcze udało mi się zrobić naprawdę bardzo dużo pieniędzy, ale niestety już jesteśmy na maksa powiększeni, więc wszystko sprzedajemy, wchodzimy w upgrade'y i jeszcze bardziej ulepszamy nasz max size. W tym momencie jest na poziomie dwunastym, więc myślę, że to jest naprawdę bardzo duży poziom, tylko teraz musimy znowu troszeczkę zjeść, żeby się troszeczkę bardziej powiększyć i zjadać znowu cały las, a potem wreszcie te budynki, bo jeszcze chyba nie udało mi się zjeść w ogóle żadnego budynku, więc no idzie nam troszeczkę, no słabiutko na razie, ale słuchajcie, to są dopiero początki, to są nasze dopiero początki tego naszego największego tornada na świecie, więc myślę, że powinno być naprawdę w tym momencie coraz lepiej. Podchodzimy sobie jeszcze raz do tego małego tutaj lasku i zjadamy wszystkie drzewa, jakie tutaj są. Tu w ogóle na dole mamy pokazaną naszą wielkość. Dobra, jeszcze chyba żadnego budynku sobie niestety nie zjemy, ale wiem, że jesteśmy naprawdę bardzo blisko, bo sami zobaczcie w tym momencie, jakie to tornado jest ogromne. Już nawet nic nie mogę zjadać, więc znowu wszystko sprzedajemy. Dostaliśmy czterdzieści dwa tysiące, a to jest naprawdę niesamowicie dużo, tak mi się wydaje. O, możemy sobie jeszcze ulepszyć więcej pieniążków. Okej, więcej pieniążków nam się na pewno przyda za sprzedawanie właśnie tutaj naszych itemków, a dostajemy tej kasy naprawdę dużo więcej niż Przedtem, tak mi się wydaje, więc musimy sobie cały czas te nasze pieniążki zarabiać, bo potem przejdziemy sobie na kolejny świat, a na kolejnym świecie pewnie będzie jeszcze trudniej. Ja dzisiaj bym chciał chociaż zrobić sobie jednego rebirfa, a jeden rebirth kosztuje nas, uwaga, dziesięć milionów dolarów, więc to, to jest naprawdę niesamowicie dużo, ale myślę, że na spokojnie powinniśmy dać radę. W tym momencie możemy mieć maksymalnie dwadzieścia siedem tysięcy wielkości, a to jest już dosyć dużo i być może ta wielkość pozwoli nam wreszcie na to, żeby zjeść jakiś budynek, ale my jesteśmy wielcy teraz, co się stało? Dobra, stop, zjedzmy najpierw to wszystko, co... No chyba nie mogę nic jednak zjeść, mogę budynki zjadać? Nie, mo- mogę? Nie, dobra, przez chwilę myślałem, że mogę, ale jeszcze nie możemy tego robić, mamy pięćdziesiąt sześć tysięcy dolarów. Jeszcze raz tutaj ulepszamy nas, naszą wielkość na trzydzieści dwa tysiące, a to jest już w tym momencie bardzo dużo, więc szybciutko zapełnimy się teraz na maksa. I skoro już wreszcie udało mi się to zrobić, czy możemy podejść do budynku? Dalej nic nie możemy zrobić. Ej, ja naprawdę w to nie wierzę. Teraz wszystko sprzedajemy i dostałem aż sześćdziesiąt sześć tysięcy. Naprawdę dostajemy niesamowicie dużo tych pieniędzy. Speeda nie ulepszam. Ja uważam w ogóle, że speed jest nam totalnie do niczego niepotrzebny. Będziemy sobie tylko ulepszać większe zarabianie pieniążków i żeby być większymi po prostu. W tym momencie mamy już trzydzieści osiem tysięcy wielkości, a naprawdę wydaje mi się, że idzie nam to coraz lepiej, więc myślę, że wszystko sobie tutaj teraz zjemy i zaraz może wreszcie będziemy mogli zjadać te budynki, które są naokoło nas. Ale ja jestem teraz ogromny! Nie dość, że mamy pierwsze miejsce w tabeli, to wreszcie możemy zjadać budynki. Mówię to absolutnie na poważnie, tylko jeszcze troszeczkę musimy się powiększyć, podejść sobie do jakiegoś budynku. Ej, naprawdę mogłem przedtem zjadać, dlaczego nie możemy sobie teraz w ogóle zjadać? Bu- nie możemy, chyba możemy, tak mi się wydaje. Dobra, nie mam pojęcia, jeszcze raz wszystko sprzedajmy, mamy dwieście dwadzieścia tysięcy dolarów. Ulepszamy sobie to, jeszcze sobie troszkę więcej pieniążków będziemy zarabiać. I jeszcze raz w tym momencie musimy się powiększyć, bo naprawdę udało mi się zjadać budynki. Nie wiem w sumie, czemu teraz żadnego niestety nie zjedliśmy. Znaczy ja nie wiem, czy to tornado zjada, czy to wszystko wciąga. Nie mam pojęcia, to nie jest najważniejsze. Jeszcze raz, bardzo szybko się powiększamy, bo no naprawdę idzie mi to teraz mega szybko, jak już sobie to wszystko u- ulepszyliśmy. A mamy ulepszony max size, czyli nasz poziom wielkości na dwudziesty, no i sprzedawanie na czternasty. Speeda sobie nie ulepszamy, bo mi to jest w ogóle do niczego niepotrzebne, ani w sumie nic nam to nie zmieni. A chcemy być oczywiście jak najwięksi, nie jak najszybciej, tylko jak najwięksi, więc wszystko sobie powolutku zjadamy. Ja bym się chciał tutaj y, dużo szybciej w ogóle powiększyć, a na razie coś słabiutko t- tutaj idzie, więc wbijamy sobie do lasu, zjadamy wszystko, co jest tylko możliwe. Mamy siedemdziesiąt pięć tysięcy wielkości. Myślę, że do stu tysięcy zaraz na spokojnie sobie dolecimy. Wszystko tutaj oczywiście zjadamy, zjadamy, zjadamy. I są nasze kochane budynki, które chciałbym w tym momencie zjeść. Mogę cię zjeść, ciebie mogę zjeść. Naprawdę nic nie mogę zjeść. Zjadałem przedtem budynki, a teraz mi w ogóle nie... Jest! Patrzcie! Zjadamy budynki, udało nam się. Widzicie, co tutaj się dzieje? No nic się teraz nie dzieje, bo musimy sobie znowu wszystko sprzedać. dwieście siedemdziesiąt sześć tysięcy dolarów. Jeszcze bardziej ulepszamy naszą wielkość i mamy osiemdziesiąt cztery tysiące, więc dajcie mi chwilkę, wbiję sobie sto tysięcy wielkości i za chwilkę zobaczymy, jak będzie to wyglądać. Zjadamy cały świat, mamy sto tysięcy pojemności. Wszystkie budynki, no tutaj zasłania nam troszeczkę ten napis niestety, ale wszystkie budynki, które są naokoło są właśnie zjedzone przeze mnie. Serio, jesteśmy po prostu ogromni. Sprzedajmy teraz znowu wszystko i jeszcze... Ej, patrzcie, tam w ogóle z tyłu widać kolejną mapę. Na tą mapę dzisiaj na pewno wbijemy. Ja muszę być po prostu na tej mapie, bo bardzo mi na tym zależy i poza tym ta gierka jest naprawdę mega, mega ciekawa. Nie wiem, czy my się w tym momencie powiększamy jeszcze bardziej, czy nie, ale wszystko sprzedajemy, dostaliśmy trzysta tysięcy ponad i jeszcze bardziej ulepszymy sobie oczywiście naszą pojemność. To już kosztuje dwieście trzy tysiące dolarów, mamy sto szesnaście tysięcy, więc no to jest już niesamowicie dużo. Zarobimy sobie jeszcze troszeczkę oczywiście więcej pieniążków. Wiecie co? Ja w tym momencie chyba po prostu będę grać tak długo, aż wreszcie nie nazbieram dziesięć milionów, żeby zrobić rebirfa i przejść na kolejny świat. Nie mam pojęcia, ile mi to zajmie, ale no myślę, że dam radę. Słuchajcie, w tym momencie właśnie powiększam się już ostatni raz. Z takiego powodu, że mamy dziewięć i pół miliona dolarów, a to jest naprawdę niesamowicie dużo. Siedziałem chyba tutaj jakieś dziesięć minut, coś takiego. Dobra, nie mam pojęcia. W tym momencie naprawdę powiększamy się już ostatni raz na tej mapie i wtedy przejdziemy sobie na kolejną, zobaczymy, jak to tam wygląda. Tylko najpierw musimy zebrać trzysta pięćdziesiąt osiem tysięcy siły. Już ulepszyłem sobie wszystko na naprawdę bardzo wysokie poziomy, trzydziesty dziewiąty i trzydziesty siódmy, więc no jest to, wydaje mi się, że naprawdę niesamowicie dużo. Zjemy sobie teraz jeszcze wszystkie budynki, jakie są w ogóle chyba dostępne na tej mapie. Sprzedajemy to, co mamy i w tym momencie mamy jedenaście milionów osiemset tysięcy pieniędzy. No jest to naprawdę bardzo dużo. Robimy rebirfa, który kosztuje nas dziesięć milionów dolarów i właśnie w tym momencie zmieniliśmy nasze tornado na niebieskie. Czy my, czy my naprawdę nie możemy przejść na kolejny świat? Co się w tym momencie stało? Od ilu rebirfów można przejść na kolejny świat? Jeżeli jest mi potrzebny jeszcze jeden, to ja się normalnie w tym momencie zdenerwuję, ale zaraz to sprawdzę. Wreszcie udało przejść mi się na drugą część tego bardzo dziwnego świata. No ale tak, jesteśmy na kolejnej części mapy. Tym razem jak wszystko sprzedam, to zostajemy już tutaj i nie musimy wracać na ten poprzedni świat. Kosztowało mnie to jednego rebirfa i pięćdziesiąt tysięcy naszej wielkości, ale teraz wbijamy to naprawdę bardzo szybko, mega szybko nam to idzie, więc możemy się tutaj ogólnie troszeczkę powiększyć, ulepszyć sobie oczywiście jeszcze wielkość, walutę, żeby sobie jeszcze więcej za to zarabiać i kolejna mapa jest w sumie nawet nie wiem od ilu rebirfów, a nie, dobra, kolejnej mapy nawet nie ma, więc w sumie to jesteśmy na ostatniej mapie, a kolejnych rebirfów po prostu nie opłaca się robić, bo mamy je ulepszone na maksa. Wydaje mi się ogólnie, że tą grę dzisiaj przejdziemy po prostu na maksa, tak jak wszystko w tej grze póki co. Sprzedajemy sobie wszystko, mamy kolejne dwieście tysięcy, ulepszamy sobie to, to... Czy nie możemy tego ulepszyć? Dobra, brakuje mi naprawdę bardzo malutko, więc szybko sobie taką jedną, jedną cegiełkę zjemy. Mogę to zjeść? Okej. Sprzedamy to, ulepszymy sobie jeszcze bardziej pieniążki i w tym momencie przydałoby nam się jeszcze więcej wszystkiego zjadać, żeby się jak najbardziej powiększyć, chociaż nie wiem, czy jest jeszcze jakikolwiek sens, skoro tak naprawdę to udało nam się przejść całą grę, tak mi się wydaje. No ale dobra, jeszcze sobie troszeczkę tutaj płażę. No dobra, słuchajcie, udało mi się wbić jeszcze trzysta pięćdziesiąt tysięcy wielkości, zjemy sobie tutaj wszystko, co jest jeszcze możliwe. No i myślę, że ogólnie udało nam się naprawdę przejść całą grę. Byłem dosłownie wszędzie, ulepszyłem sobie teraz tutaj chyba jeszcze wszystko na jakieś szesnaste poziomy, więc nie jest w sumie aż tak źle. I mamy pierwsze miejsce na serwerze. Nikt nie jest dosłownie lepszy od nas, my możemy zjeść tutaj, no może nie wszystko, bo są tutaj jeszcze obok nas kominy nuklearne, ale to sobie zostawmy, przejdźmy sobie do tego, co jest obok i mamy zjedzone wszystko. Dobra, już nic więcej nie jemy, jesteśmy naprawdę ogromni, jesteśmy niebieskim tornadem, a rebirfów więcej niestety zrobić nie możemy, więc słuchajcie, to było na tyle. Bardzo wam dziękuję za to, że oglądacie do, do końca, my się widzimy w kolejnych, no i wy jeszcze oczywiście zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, to wtedy może gramy kolejny odcinek z tej gierki, jeżeli dodadzą tutaj nowy poziom. No, narka wszystkim!